A na koniec piosenka. Przed wami Maja Kasolik i Lena Wnęk.
Pewnie dobrze wiesz już, że na Olimpie tłoczno jest greckich bogów cały dwór. Mieszka patrząc srogo w dół, a na ziemi ludzie mali bogom dary wciąż składali i świątynie w wielkich skałach budowali chór.
Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo.
Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią. Warto poznać Grecji losy,
zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy.
Zeus, Hera i Atena,
Afrodyta i Apollo. Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią.
Warto poznać Grecji losy,
zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy.
Oprócz bogów jakże ważnych, Grecja ma też inne skarby. Warto poznać je dokładnie, bo na co dzień żyją z nami. Mowa tutaj jest o muzach, jest ich 9, jak wiadomo. Kiedy śpiewasz albo tańczysz, one bawią się też z tobą.
Zeus, Hera i Atena, Afrodyta i Apollo. Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią.
Warto poznać Grecji losy,
zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy.
Zeus, Hera i Atena,
Afrodyta i Apollo. Wszystkich znajdziesz w mądrej książce zwanej dumnie mitologią.
Warto poznać Grecji losy,
zwiedzić bogów kraj bogaty, gdzie pomiędzy ruinami starożytne poznasz czasy.
Poranek z kulturą antyczną. To wszystko, co mieliśmy dla Was. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz może wielkie brawa dla aktorów.